Z tej strony Puszka, a w dzisiejszym odcinku znów będziemy grali w Gothica. Wiem, że każdy się z tego cieszy. Ja też się bardzo z tego cieszę. No ale tak, nagrywam głos osobno, ponieważ
Od razu wiedziałem.
no, w poprzednim odcinku to już mówiłem. Nagrywałem dźwięk w Actionie i dlatego nie działa. Dźwięk jest bardzo słabej jakości, dlatego no, niestety trzeba nagrać tego. No ale tak, nie zrażamy się tym, nagrywamy. W dzisiejszym odcinku dalej będziemy robić questy. No, niestety trzeba zrobić te questy, a dopiero potem będziemy mogli robić coś innego. Ale to już niedługo. Niedługo przejdziemy do innego obozu, za jakieś dwa odcinki i będziemy robić tam questy. Jej, każdy z tego cieszy się.
Ludzie zawsze.
No ale no cóż. No trzeba, no. No co zrobić? No nic nie zrobić. Niestety trzeba. No ale dobra. No na razie. Na razie widzę, że będziemy widzieć tutaj ścierwojada, ale za chwilę pójdziemy sobie na wykonać innego questa. Będziemy wykonywać questa dla Snapa. Więc no po prostu. Wykonamy tego questa i będziemy mogli już. No będziemy mogli otwierać codzienną rację chyba, nie pamiętam jak to było dokładnie. Ale przy okazji oddamy też jeszcze innego questa. No dobrze, oglądajcie. Ja tam będę komentował na razie. Tak myślę, że nagram jeszcze jeden odcinek z Gothica, a potem przejdę sobie modyfikację do Gothica Left 4 Gothic. Bardzo fajna modyfikacja, dlatego chciałem ją nagrać. Mówiłem już, że nagram, ale nie wiem jeszcze kiedy. No i teraz nagram ją. W tle możecie słyszeć mój dźwięk też z mikrofonu, ale to będzie dźwięk dlatego, że no bo tak jak mówiłem, w Actionie nagrywałem i to zostało, no to nie chciałem nagrywać tylko drugi raz, bo nie mam save'a już z tego. No ale dobra. No dobra. To co? Idziemy zabić te kretoszczury. Tylko mam jeszcze ten, niezmienioną widzę ustawienia tego wchodzenia do. No, wróciłem się 3 na 3 kretoszczury. Ja im praktycznie nic nie biłem, nawet nie ubiłem jednego.
Próbowałem uciec, też nie wyszło. No cóż, nie zrażamy się, idziemy dalej. Bo teraz szukanie save'a, jak ja to lubię. Kolejny odcinek Gothica się już renderuje. Niedługo będę mógł wstawiać. I to właśnie będzie bardzo dobrze, że będę go mógł wstawić. Nie wiem, czy dzisiaj go wstawię. Dzisiaj go jeszcze raczej powinienem wstawić. Ale następny odcinek już na pewno będzie na jutro. Jak tylko nagram ten głos, to od razu zacznę renderować. Zacznę renderować od razu głos z filmem już. A potem od razu zobaczę sobie ten. Zobaczę sobie. No, zacznę nagrywać następny odcinek, to jeszcze pomyślę co. No to idziemy z powrotem zrobić te szczury. Teraz pomyślałem taktycznie i zacząłem je wyciągać pojedynczo, ale jakoś to nie wychodziło. Teraz się na chwilę skapnę, co się stało. No właśnie. Miałem obróć w lewo i w prawo, a przejść krok w lewo i w prawo miałem tak samo ustawione. Więc to wiadomo, że będę szedł w lewo, ale będzie mi od razu schodzić w prawo, w lewo. No to już teraz mi wyszło to na szczęście. Mi się znowu załamał, jakbym musiał od nowa. Ale tylko, że chyba nie zapisałem. Znaleźliśmy tutaj lepszą broń, ale czy taką aż lepszą, tylko jeden atak, jeden punkt obrażeń. No to się tam praktycznie jest. Nie wiem, to tak. By się opłacało, ale się nie opłacało. Znaczy, na przykład takie zardzewiałe miecze nie moglibyśmy nosić, ale byśmy to mogli unieść, bo to ma mniej siły wymaga. Gothic 1, no spoko gierka taka, no jak na swoje czasy, no to bardzo fajnie mi się w nią gra nadal. Ma swój klimat, ma swoją fabułę, nie to co te nowsze gry. Te gry mają wspaniałą, bardzo ładną grafikę, grywalność, no nie powiem, że nie mają złej, ale nie mają klimatu, nie mają fabuły. Niektóre, na przykład niedawno wyszedł Wiedźmin Trójka, no to zarąbie jest. Pogramy sobie w niego, ale jak widzę, że minimalne 6 gram, no to nie na mój komputer. Niestety.
Nic dziwnego. To lepiej uważaj.
Ale mi się wzięło, nawet nie wiem do czego.
Skończ tę paplaninę, którzy nigdy się nie nauczą.
No i dobra, no co to gorzej
Ja tam się nie mieszam.
dalej gadać. Na razie nie mam co.
Czego?
Już nie mam co gadać.
Pewnie masz rację.
I teraz będziemy płacić za ochronę. Szczerze się nie tak opłaca, ale jakoś zawsze wolę zapłacić, żeby potem mieć spokój. Zwłaszcza jak się zapłaci szakalowi. O. Puszka kontra chrząszcze, walka numer 2. Nie, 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 jak ja to po prostu widzę, to mnie to już rozwala. Ja nie mogę trafić w ogóle w te chrząszcze, nawet nie wiem dlaczego nie mogę w nich trafić. One są tak bardzo zbugowane. To jest naprawdę tak, to jest tak bardzo zbugowane. Chodzą przy tej ścianie na gdyby nie chodzili przy tej ścianie, to by się tam nic nie stało. Ale jak chodzą przy ścianie. To jest właśnie najgorsze, jeżeli chodzą przy tej ścianie. Dobra.
Zawsze tak się dzieje.
No co tu gorzej więcej gadać. Na razie już nie mam, na razie nie mam co gadać. No, naprawdę na razie nie ma co gadać, nie ma co rozmawiać, nie mam właśnie takiego, nie mam co jak powiedzieć.
No.
Ale walka ze chrząszczami trwa nadal. To wyjdzie dobrze, na przykład
Tak.
no, niestety.
Ale tak potrafi denerwować.
Życie. Życie chrząszcze, życie.
Nagram kilka materiału.
O. Dobra, tu jest tak, a tu jest... No, w miarę walczy dzięki.
Jeszcze.
No dobra. No to oddajemy chłopakowi quest. Najpierw oddamy Smakowi quest.
Dialogi ja mówiłem.
Dostaniemy trochę doświadczenia. 5-10 dostał. Myślę, czy nie. Nie, na razie nie.
Tego
Na razie nic nie myślę, na razie chcę nagrać coś innego. Wrzutę zawsze omijam, no to jest rzut na dupę. Chodzi za wami, tylko szczerze to nie mam nic do tego przeciwko, że chodzi. Ale że on zawsze musi gadać i on często
Musisz uważać na to, co mówisz.
zaczyna nas zagadywać podczas walki. To jest bardzo, bardzo denerwujące.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Bo na przykład walczysz z kimś, jakimś przeciwnikiem, tu bum, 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 prawie go pokonałeś, ale już każdy na low HP, a on ci 1 HP i padł.
To świetnie. Właśnie o ten amulet założę się, że kusiło cię, jakby Diego.
Nie dość, że cię zabije, to jeszcze ci zbuguje Gothica, bo nie będziesz mógł wyjść. Bo w rozmowie jak padniesz to to jest taki ból. Dlatego Niech on sobie tutaj siedzi, gdzie siedzi. Nie będziemy go nawet denerwować. Będziemy go dotykać. Dobra, bez skojarzeń trochę. Dobra.
Rozmawiałem.
Film już mi się, film mi się renderował już.
Skati powiedział, Świstak opowiedział, zły powiedział mi, że muszę
Jak tylko nagram do tego dźwięk, to od razu zacznę już go renderować i zacznę pobierać, zacznę grać,
Jak już
no. Nie. Zacznę, no, nagram sobie następny odcinek Gothica. No trzeba na przyszłość nagrać.
Ale
Bo może coś to obejrzeć.
od razu. Zawsze
Lepiej się do tego nie mieszać.
redakcji.
Musisz uważać na to, co...
Nie, zanim zacząłem nagrywać, to u nas we wsi był pożar. Tak się paliło, na złomowisku się paliło, ale to się jeszcze chyba nie ogłosiło, jak tak patrzę. Ale złomowisko jest tak w miarę odcięte od... Jest tylko jeden dom tam, ale no to ta akurat część złomowiska jest chyba odcięta od wszystkiego. Więc powinno się udać tak. Jeżeli będziemy uciekać.
Ona powiedział, że chyba
A, no co tu uciekać? Dobrze. No to teraz bierzemy Mordraga i idziemy z Mordragiem w podróż. No i tutaj już praktycznie nie ma co opowiadać, no bo teraz jak z nim pójdziemy, to będzie trochę expa.
Jeśli myślisz o tym,
Ale następny odcinek będzie już trochę w kopalni bardziej. Nie wiem, czy jeszcze kompletnie w kopalni, czy dopiero dojdziemy do kopalni, tam troszeczkę zrobimy w kopalni. Mam nadzieję, że znaczy chcę zrobić dużo w kopalni, a nie tak troszeczkę. No ale zobaczymy.
przynajmniej coś tam. No po prostu
Ale mam chrypy. Chrypy już na razie teraz nie mam chrypy, ale co mam. Według mnie z tą chrypą jestem taki bardziej już, taki głos mam taki lepszy, a nie tak teraz bez tej chrypy, teraz tak bardzo dziecinnie brzmię chyba. Patrzyłam się.
No, jak nie będę się ubierał na przykład, bo to.
Chociaż najgorsze jest to, że jak chcę coś powiedzieć głośno, to wtedy czasem pisk, to jest, no, <laughs> niedobre, bardzo niedobre. No, to on sobie powybija te wszystkie ścierwojady, my sobie pozbieramy z nich drop.
Pięknie, calculator. Wszystko wybite. Idziemy dalej.
No i ładnie.
Chciałem wybijać obserwę, bo stracił tylko wtedy HP.
Mamy
A tak to... No z nim bym przeszedł, no to on wybije. My się tam praktycznie nie wysilaliśmy. On tam nie wiem, czy nawet stracił HP, bo nie widzę, nie stracił chyba HP.
swoją
To tam łatwo.
bardziej się opłacało mi się bardziej
No, coś spać.
żeby nie poczekać. O, odpowiednia etap. To nie powiem, że etap.
Kolejny potwór. Kolejny hajs. Kolejne doświadczenie. Więc nawet nie ma o czym mówić.
O Boże.
No i jeszcze trochę doświadczenia. A, to Boga temu zabroni. Nie wiem, co ja próbowałem zrobić.
Tu wjechał. Boże.
To też, że w tej części gobliny nie mają jak
Aha,
już im się zrespi czas grzyby albo
to się robi.
tak, z tamtymi się męczyłem, tak, a tego ja tak czasem załamuję.
Koń chodzi po woda. To prawo.
No chyba mój się załapał, tak mi się zdaje. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie wyjdę zbyt źle. No ale dobra. Będę musiał chyba podgłosić nagranie. Też w miarę głośno jest, nawet sobie je za chwilę przesłucham, ale to dopiero no jak skończę. Nie, zrobię... O, coś mi przylagowało.
Idę kopalnię.
No to chyba tylko w Sony Vegasie.
Jest tam parę kwestii, które można wykonać.
Albo do tego... Nie, mam nadzieję, że tego nie będzie na filmie, tylko u mnie jest, tak? Ale no trudno. Chyba tylko u mnie tak jest. No. No to lecimy z RPGiem dalej. No już za chwilę tutaj skończymy to. Tak za chwilę, bo naprawdę będzie to za chwilę. Nie, wiem, ale chyba nie będę już nagrywał dzisiaj. Nie, no nagram jeszcze jeden odcinek, ale jak wstawię ten odcinek jutro, to powinniście się spodziewać jeszcze jednego odcinka wieczorem.
Dobra.
Wykończyłem tego goblina sam. Bo się sfokusował na Mordragu. No to nic. No to ja w tym momencie zakończę to nagranie. Trzymajcie się. No i na razie. Cześć.
Na razie.